Robi pl, a dzisiaj wychodzimy wreszcie znów na dwór. Ja wiem, że to jest taki półvlog, ale dobra. Bo moje autko było w serwisie. I oni w tym serwisie nic nie zrobili. Wzięli sobie 85 zł, 80 zł. No i elo. No w sumie jedyne co zrobili, to zregenerowali baterię, ale kłóciłbym się z tym, bo po kilku dniach ona wybuchła. Na szczęście nie w autku. Więc no, 65 zł za 10 minut jazdy? Deal. Po prostu wielki deal. Tyle to ja bym sobie mógł codziennie zarabiać, ej. Bo to jest nic. Za 10 minut ja frajdy, no. Więc dobra. Przenosimy się na kamerę, bo w sumie na kamerce będę to nagrywał wszystko. I do cześć, znaczy do później. Dobra. O, są krzywe chyba tylko. No. Czyli ta bateria jest dobra. Tamta bateria działa, ta jest brudna, więc idę po wykałaczkę i ją wyczyścimy. To by bardziej się zdała igła, ale nie mogę metalu do metalu. Trudno. Trzeba będzie tym alkoholem izopropylowym. Ten, kto zna się na tym, to wie, że to nie jest alkohol do picia, chyba. Nie wiem zresztą, ale to jest taki specjalny do czyszczenia. Dobra, panie Mądraliński z serwisu. Zobaczymy, czy ta bateria ma rzeczywiście dobre napięcia. Nie wiem, czy wiecie, ale jeśli ta bateria będzie zepsuta, to wyślę ten fragment do serwisu. O. Zobaczmy, jest włączony? Jest.
Się łączy. Ha. To ciekawa sprawa. Dobra. Ha, no to ciekawa sprawa. Bardzo ciekawa. Dobra, jedziemy. Uj. Żeby nie było. Jechałem cały czas. No i co? Duszę, duszę, mogę sobie dusić. Autko nie jeździ. Ciekawe. Podniosłem, nagle piszczy. Nie działa. To nie jest kwestia tych kabli, tylko tych kabli tu. One są gorące strasznie. Nie wiem, czemu one są gorące. No dobra, nieważne. Zmieniam baterię i jeździmy dalej. Idę po drugą. Czyli jak widać 3000 jest sprawna, a 5000 niekoniecznie. <sighs> Przygoda. Jej. Nie mogę to na autku zamontować, zapomniałem karoserii wziąć. Zresztą na autku nic nie widać. O Jezu, jakie to jest ciężkie bydle. Opa. No jeszcze czekaj. No drogę, nikt się nie skapnie. Dobra, jest git. Autko włączyć. Mam rezonans, dlatego dziadygi tam. Bateria 5000 mAh jest niesprawna. Muszę wyczyścić te styki. 3000 natomiast jeździ. Czasami tam przerwie, ale to już jest kwestia niestety kabli, a nie samych styków. Po prostu te tam na zgrzewie, nie wiem, czy widzicie. Mogę wam w sumie pokazać bliżej.
Te tutaj pewnie kable ze zgrzewu już puszczają powoli. Dobra. Bateria się nie rozładowała, ale silniczek się zaraz przegrzeje, więc idziemy do domu. Muszę jeszcze zrobić tak, żeby mnie nie skręcało, bo aktualnie jak on jedzie, to on skręca. Jest to kwestia krzywych kół. <laughs> Wygląda miał na prosto, nie? A widać, że to jedno jest tam z przodu skrzywione. Zapakujemy i idziemy.